Cześć, dzień dobry. Witam Was w podcaście IT i Biznes. Nazywam się Grzegorz Tabor i na co dzień prowadzę trzy firmy, w tym firmę programistyczną, agencję doradczo-rekrutacyjną i SaaS do monitoringu cen konkurencji dla e-commerce. Podcast IT i Biznes kieruję do właścicieli firm oraz menadżerów, którzy na co dzień współpracują w swoich firmach często i dużo z szeroko pojętym IT i chcieliby realizować owe projekty IT bardziej świadomie i skuteczniej. Odcinek 12. Proces wytwarzania oprogramowania, jak nad nim zapanować jako osoba nietechniczna. Można przyjąć, że proces wytwarzania oprogramowania i samo wytwarzanie oprogramowania to rzecz typowo techniczna, ale nic bardziej mylnego. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, w jaki sposób ten proces wytwarzania oprogramowania wpływa na Twój biznes i jak dobrze zarządzić tym procesem wytwarzania oprogramowania z Twojej perspektywy jako przedstawiciela biznesu, tak aby było to jak najłatwiejsze, jak najprostsze i też przyjemne. Zatem nie przedłużając, serdecznie zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie w 12. odcinku mojego podcastu. I dzisiaj na początek taka krótka informacja, ogłoszenie. Rozpoczęliśmy niedawno nowy projekt doradczy w GravITy, który ma na celu wsparcie obecnego zespołu IT i wsparcie tego zespołu we współpracy także z zespołem zewnętrznym, a także jak najszybsze wdrożenie różnych specjalistów z naszych firm, którzy pomagają w osiągnięciu postawionego celu biznesowego. Nie mogę oczywiście powiedzieć, jaki to jest dokładnie cel, ale jest on jak najbardziej mierzalny i wyjście w ogóle od tego celu biznesowego spowodowało urealnienie wielu obszarów, czyli samo to, że wyznaczyliśmy bardzo dokładny cel, spowodowało, że możemy iść dalej i resztę procesów pod ten cel dostosowywać. Nie ukrywam, że w tego typu projektach zawsze ważne jest to, aby pogodzić cele i założenia biznesu z wizją i potrzebami osób technicznych. I też nie ukrywam, że zawsze cieszę się na takie wyzwania i różne okazje do usprawnień właśnie, czy to procesów, czy współpracy, bo mega super jest obserwować przedsiębiorców i menadżerów i też zespoły techniczne, którzy dzięki poukładaniu współpracy, wyznaczeniu jasnych i właściwych celów, a także wsparcia ze strony osób też z innymi doświadczeniami z różnych innych projektów, w krótkim czasie osiągają realne korzyści biznesowe. Także chciałem się trochę tym pochwalić na początku tego odcinka, bo jest to dla nas taka fajna sprawa. Każda tego typu współpraca jest super. Także gdybyś chciał, drogi słuchaczu, podjąć tego typu współpracę albo zobaczyć, jak mogłaby ona w Twoim przypadku przebiegać, to serdecznie zapraszam do linku w opisie. A tymczasem przechodzę do właściwej treści dzisiejszego odcinka, która jest powiązana z tym wstępem, mianowicie do procesu wytwarzania oprogramowania. Skupimy się na tym, czym jest ten proces, jak on z reguły przebiega od strony takiej techniczno-biznesowej i w których miejscach tego procesu powinieneś się znaleźć jako osoba, jako przedstawiciel biznesu, z kim i co powinieneś ustalać i o co zadbać, żeby ta współpraca i ten proces mógł przebiegać jak najlepiej i dla ciebie, i dla zespołu technicznego. Zacznijmy od tego, czym jest proces wytwarzania oprogramowania. Jest to proces, według którego cele biznesowe są zamieniane na oprogramowanie czy nowe funkcje do istniejącego oprogramowania, które pozwalają na realizację celów biznesowych, które sobie na początku stawiamy. Czyli dla przykładu dla e-commerce'u może to być nowy sklep internetowy, czyli to jest ten cel biznesowy. Dla firmy produktowej nowa funkcjonalność w ich produkcie, która otwiera kolejne rynki sprzedaży. Tak to tutaj rozumiemy. No i teraz główne etapy procesu wytwarzania oprogramowania, czyli tak zwany cykl wytwarzania oprogramowania, to po pierwsze określenie wymagań biznesowych, celów biznesowych i to jest dobry moment, żeby określić także mierniki i kryteria odbioru, czy projekt się udał, czy nie udał, czyli zastanawiamy się, czego my potrzebujemy od strony biznesu, co by nam pomogło, jakby to musiało mniej więcej działać. Spisujemy to, czy staramy się zebrać takie kryteria, wyobrazić sobie, jakby to mogło działać, żeby to faktycznie pomogło nam w realizacji jakiegoś określonego celu biznesowego i dopiero potem przechodzimy do etapu numer 2. Etap numer 2 to analiza owych wymagań biznesowych, czyli to jest moment, kiedy biznes zderza swoje oczekiwania z osobami technicznymi lub z analitykiem i powstaje spis ryzyk i założeń projektowych i założeń technicznych. Tutaj powinny być oczekiwania biznesowe zapięte w taką specyfikację projektu, nawet wysokopoziomową, która będzie opisywała pokrótce każdy moduł, ale jednak wraz z wycenami każdego z tych modułów obszarów i wymaganiami funkcjonalnymi i niefunkcjonalnymi. I to jest bardzo ważny aspekt, który bardzo często robi się, jeżeli podchodzimy do projektu tak zwanie waterfallowo, czyli realizując cały proces krok po kroku, jeden za drugim i dokonując formalnych odbiorów projektu i dokonując formalnego podziału na etapy projektu i realizując ten projekt w taki sposób, gdzie faktycznie ta specyfikacja jest punktem wyjścia. Natomiast rzadko kiedy robi się taką specyfikację w sposób w miarę dokładny, kiedy projekt realizuje się w 100% zwinnie, czyli wykorzystując jedną z metodyk zwinnych. O tym opowiemy sobie jeszcze za chwilę. Natomiast generalnie ja bardzo polecam, żeby na etapie drugim, czyli etapie analizy wymagań biznesowych, dojść do etapu, gdzie te oczekiwania biznesowe przelejemy na konkretne funkcjonalności z podziałem na początek wysokopoziomowym, na przykład per konkretny moduł i do każdego modułu dopiszemy kilka zdań o tym, co ten moduł ma zawierać, co jest dla nas najistotniejsze per dana rzecz. No i oczywiście każdy z tych punktów wycenimy wraz z zespołem, tak żeby wiedzieć, jaki tutaj budżet i czas realizacji przewidzieć.
Etap trzeci to planowanie, czyli moment, kiedy projekt powinien zostać właśnie zaplanowany w kontekście czasu i dalszych działań. Etap czwarty to design, czyli przygotowanie projektu graficznego, czy przygotowanie też, zmapowanie całej ścieżki takiej pod kątem dobrego user experience, czyli takiego podejścia, żeby dla użytkownika było łatwiej pracować z danym mechanizmem wytworzonym, danym sklepem internetowym w przypadku kupującego, żeby łatwiej było kupować. Czyli tutaj można skorzystać na przykład z takiego narzędzia, które nazywa się Figma. Można w nim przygotować zarówno projekt cały UX-owy, potem projekt tak zwany UI, czyli projekt graficzny do każdej podstrony, a także przygotować wygodny prototyp, który pozwoli na przeklikanie danego zakresu prac jeszcze zanim on powstanie, co powinno pomóc w wyobrażeniu sobie działania danej rzeczy i potwierdzenia, że rzeczywiście o to chodziło. Czyli na etapie designu najpierw mapujemy z reguły UX, czyli ten user experience, jak ten cały proces UX-owy powinien przebiegać. Przygotowujemy do podstron, które nam wychodzą z tego procesu makiety, no i potem też design, czyli ten tak zwany UI, ta warstwa interfejsu. No i z tego jeszcze budujemy prototyp, dzięki któremu można sobie sprawdzić, jak to będzie działało poprzez już normalnie przeklikanie tego. To też powoduje, że wtedy trochę analizę wymagań biznesowych przerabiamy na taką formę graficzno-interaktywną i to pozwala urealnić, czy faktycznie tak chcemy, żeby to wyglądało. Jak to będzie tak wyglądało, jak chcemy, to faktycznie spełni swoje oczekiwania czy wymagania biznesowe. Kolejny etap to implementacja oprogramowania, czyli to jest moment, kiedy zderzamy już to, że z Figmy kodujemy, czy z jakiegoś innego narzędzia, kodujemy zarówno projekt graficzny już do konkretnego formatu, plus kodujemy też tak zwany backend, czyli całą logikę biznesową działania danej aplikacji, czy nowych funkcjonalności, czy nowego feature'u do danego sklepu, czy nowego systemu. I w kolejnej fazie przechodzimy już do testów, czyli do momentu, kiedy sprawdzamy, testujemy, czy dana funkcjonalność jest ok, czy ona działa i czy będzie w porządku. I potwierdzamy, że wytworzony zakres pracy jest faktycznie ok, czyli raz, że to po prostu działa, tak mówiąc ogólnikowo, ale po drugie przede wszystkim, czy spełnia swoje założenia biznesowe. Wiem, że trochę się tym dzisiaj powtarzam, ale to serio bardzo ważne, żeby te założenia biznesowe weryfikować z pomocą kilku osób w projekcie, które są w trakcie tego procesu wytwarzania oprogramowania, no i także robić to jak najczęściej. Jeżeli już przetestujemy i wszystko jest ok, to następuje tak zwane wdrożenie, czyli to się innymi słowy określa, czy osoby techniczne określają to jako release, czy jako deployment, czyli taki moment wydania zmian na środowisko produkcyjne, czyli na główny serwer, gdzie działa twoja aplikacja, twój sklep, twoja platforma.
Czyli to jest już moment, kiedy to jest uruchamiane i to w założeniu powinno już tutaj działać poprawnie. I ostatni etap to jest faza tak zwanego utrzymania i rozwoju, czyli przez pryzmat utrzymania rozumiemy to, że daną aplikację trzeba raz na jakiś czas zaktualizować, może się jeszcze pojawić jakiś błąd specyficzny u danego użytkownika, czy gdziekolwiek indziej, więc też trzeba wtedy na taki błąd zareagować. A faza rozwoju, no to jest po prostu to, że jeżeli chcesz dołożyć nowe funkcjonalności, nowe rzeczy do tego, co już masz, to w ramach tego rozwoju jest to zapewnione. I teraz dlaczego to musi tak działać? W sensie, że są te różne etapy tego procesu czy cyklu wytwarzania oprogramowania. Myślę, że dlatego, że jedne elementy są często zależne od innych, typu no nie mogę zacząć kodować sklepu internetowego, jeżeli nie mam projektu graficznego, a ma być wdrożony autorski projekt graficzny, to wiadomo, że bez tego nie pójdę dalej. Natomiast zdarza się też, że aby zacząć pracę nad jednym elementem, trzeba poczekać też na inne elementy, również w obszarze programowania, czyli nie da się zawsze wszystkich wątków rozpocząć na raz, no i dlatego trzeba to robić według jakiegoś określonego procesu. I teraz trzeba by sobie postawić pytanie, czy jako przedstawiciel biznesu, osoba nietechniczna, musisz uczestniczyć w całym procesie wytwarzania oprogramowania? Odpowiedź brzmi stanowczo nie. Powinieneś, powinnaś uczestniczyć w tych najważniejszych etapach procesu wytwarzania oprogramowania, na nich się skupić, a pozostałe etapy, w których da się, żebyś nie uczestniczył, nie uczestniczyła, zostawić faktycznie zespołowi i tylko spojrzeć na efekt pracy tego zespołu. No i teraz w których etapach powinieneś, powinnaś uczestniczyć, a w których nie? Nad tym się właśnie teraz pochylimy. Po pierwsze, na początek samo określenie celów biznesowych i jasnych kryteriów odbioru, czyli określenia w sposób jak najbardziej obiektywny, kiedy prace faktycznie zostały zakończone przez zespół na tyle, żeby uznać, że one są faktycznie zrobione poprawnie, czyli w taki sposób, aby twoje cele biznesowe były tutaj spełnione. I teraz to jest proces, który jest turbo istotny, to znaczy on jest najważniejszy, z uwagi na to, że jeżeli nie określisz sobie dobrych celów biznesowych i w dobry sposób kryteriów odbioru tych celów biznesowych, to zarówno ty z biegiem czasu, jak i twój zespół techniczny możecie w cudzysłowie popłynąć w zupełnie złą stronę, w zupełnie innym kierunku. No i przez to możesz przepalać budżet i czas na to, żeby potem ten zespół nawracać na dobre tory. Także stanowczo sam proces planowania to jest świętość i podstawa, znaczy proces planowania, mam na myśli samego określenia celów biznesowych, to jest turbo podstawa i turbo ważne i nad to poświęć naprawdę czas, żeby to zrobić na spokojnie. Spisz sobie też może jakieś etapy, w jakich chciałbyś, chciałabyś odbierać projekt i co powinien dany etap zawierać, tak żeby mniej więcej te cele biznesowe, jeżeli się da, też podzielić na mniejsze cele i częściej weryfikować dzięki temu, że zbliżasz się do tego głównego, największego celu biznesowego.
Po drugie, to co jeszcze robi się przed rozpoczęciem prac projektowych, czyli de facto na samym początku tego procesu wytwarzania oprogramowania, to jest moment budowy specyfikacji i jej zatwierdzenia przez ciebie, czyli ty po przekazaniu swoich potrzeb, celów biznesowych do analityka z firmy czy z zespołu, z którym współpracujesz, powinieneś otrzymać zwrotnie taką specyfikację, spis tego, jaki będzie dokładny tak zwany scope, czyli zakres prac, jaki zespół przewiduje do tego, żeby twój projekt wykonać wraz z wycenami. I to powinno zostać przez ciebie zatwierdzone i tutaj też zalecam, żeby to dobrze przejrzeć i dobrze potwierdzić, bo to będzie twój punkt wyjściowy do dalszych rozmów i do późniejszego odniesienia się też w czasie, czy zakres prac pozostaje z grubsza bez zmian, czy on się zmienia i ewentualnie dlaczego się zmienia, gdyby tak się faktycznie działo w przyszłości. Także taka kompletna podstawa podstaw to jest właśnie budowa specyfikacji i jej zatwierdzenie przez ciebie. I teraz w trzecim kroku przechodzimy już do takiej fazy, w której rozpoczynamy, można powiedzieć, właściwy proces faktycznie wytwarzania oprogramowania, tak jak on się nazywa, bo samo zebranie celów biznesowych i budowa specyfikacji, analiza tych celów biznesowych to też jest element procesu wytwarzania oprogramowania, no ale ten proces kojarzy się już właśnie z samym budowaniem oprogramowania bardzo często. I tutaj przechodzimy w taką trochę pętlę, która się powiela, to znaczy po pierwsze product owner na podstawie tej specyfikacji rozpisuje pojedyncze zadania, następnie te zadania zespół jeszcze raz sobie potwierdza, czy one są ok i czy wycena, która została podana, jest w porządku. I fajnie, jeżeli ty też potwierdzisz te już mikrozadania, to znaczy ich opisy i tą wycenę. Tutaj chodzi o ten moment, kiedy na etapie specyfikacji mamy moduł, który jest rozpisany bardzo ogólnikowo, typu panel logowania, a w ramach zadań rozpisujemy już bardzo dokładnie, że to jest panel, który ma jakiś formularz z określonymi polami, wpisanie do nich treści powoduje, że możemy się zalogować. No, czyli chodzi mi o taki już opis bardzo szczegółowy, który w zadaniu powinien się zawierać. Tutaj przypomnę, że jeżeli chodzi o zadania, to one powinny mieć opisany jasny cel biznesowy, opis funkcjonalny, kryteria odbioru i ewentualny opis techniczny, co powinno być zawarte. Takie cztery najważniejsze rzeczy. Dokładniej ten wątek omawiam w odcinku 8, jak oszczędzić na realizacji projektów IT, rozpisując dobrze zadania programistom. Więc jeżeli jeszcze nie słuchałeś, nie słuchałaś tego odcinka, to zachęcam po wysłuchaniu tego odcinka obecnego 12 do posłuchania odcinka 8 na temat opisów zadań, bo to serio mocno oszczędza budżet, jeżeli zadania są dobrze wyspecyfikowane. Tu też nie ukrywam, że jeżeli trwa proces sprzedaży, to jest z reguły w firmach jeden proces, natomiast proces już wytwarzania oprogramowania jest trochę traktowany jako osobny proces, W naszych firmach staramy się zawsze, żeby to było spójne i czytelne, natomiast nie zawsze to niestety tak wygląda i trzeba to po prostu brać pod uwagę, że programiści inaczej będą patrzyli na projekt na etapie, jak on był na poziomie celów biznesowych czy specyfikacji, a inaczej jak już z tej specyfikacji powstają konkretne zadania, które faktycznie według których programują już ten temat programiści, czy realizują prace graficzne na przykład designerzy. No i teraz jeżeli już zadania są faktycznie wypisane i ty je też zatwierdzasz, to one przechodzą do realizacji. Następnie przechodzą proces code review, czyli potwierdzamy sobie tutaj, jak jeden programista po drugim potwierdza, jak te prace zostały wykonane. I jeżeli one są ok, to są wdrażane na środowisko testowe, czy powinny być na jakimś środowisku testowym też wdrożone. Jak są tam wdrożone, to są sprawdzane, testowane, potwierdzane, czy dane zadanie, czy dane zmiany są ok. Jak są odebrane ok, to wtedy one się pojawiają do odbioru tak zwanego biznesu właśnie, czyli do odbioru twojego i są wdrażane na produkcję. I tak się dzieje de facto w kółko właśnie w tej pętli, gdzie są zadania, potem one przechodzą twój akcept, są przekazywane do realizacji, przechodzą code review, testy, są uruchamiane i tam przechodzą, są uruchamiane na produkcji i tam przechodzą twój finalny odbiór. No i tutaj w ramach tego punktu dobrze jest uczestniczyć, przynajmniej jeżeli jest to możliwe, albo przynajmniej dla tych najważniejszych zadań, bo umówmy się, jeżeli to są zadania o niskim priorytecie z perspektywy biznesu, to nie musisz ich zatwierdzać i tam jakoś dokładnie sprawdzać, bo tutaj ryzyko pomyłki jest też stosunkowo nieduże. Natomiast jeżeli to są z twojej perspektywy ważne zadania dotyczące jakichś ważnych funkcjonalności, to z pewnością warto znaleźć sobie takie 10-15 minut w ciągu dnia, gdzie wchodzisz, sprawdzasz, jak to wygląda, jakie te zadania zostały opisane i po prostu potwierdzasz, czy one są ok, czy ewentualnie zgłaszasz jakieś uwagi albo pytania. Pamiętaj, że tak jak jest rozpisane zadanie, to tak ono idzie do realizacji i jeżeli upewnisz się, że wszystko w tym zadaniu zostało opisane, co byś chciał, chciała, żeby zostało zrealizowane, no to tym większa szansa, że zostanie to zrobione, jeżeli będzie opisane to w zadaniu. Tylko tyle i aż tyle. Czyli tak naprawdę wychodzi na to, że twój udział jest najważniejszy, najlepszy wtedy, kiedy pojawia się ten moment potwierdzenia zakresu prac i potwierdzenia celów biznesowych i tutaj twój udział będzie szczególnie ważny. I teraz jak to sobie zorganizować, żeby to faktycznie było łatwe dla ciebie do przejścia? Po pierwsze, powinieneś mieć dostęp do tablicy, na której jest zorganizowany cały zakres prac i cały twój projekt. Jeżeli dostępu do takiej tablicy na dzisiaj nie masz, to poproś swój zespół, żeby ci taki dostęp przydzielił. Upewnij się, że twój project manager czy twój product owner, w zależności kto u ciebie tą tablicą zarządza, bo różnie to w firmach wygląda, to że faktycznie ten dostęp ci przydzieli, że on faktycznie tą tablicą zarządza, czyli że tam jest taki aktualny stan tego, co się w projekcie dzieje, bo to jest kluczowe. Z reguły, jeżeli tablica nie jest na bieżąco uzupełniana przez zespół, to może oznaczać, że coś tam do końca nie gra organizacyjnie i wtedy warto się temu przyjrzeć.
Po drugie, temat komunikacji samej w sobie. Powinieneś mieć dostęp do tego, aby móc komunikować się czy to z product ownerem, czy z project managerem, czy w razie potrzeby też z zespołem. I to fajnie zorganizować poprzez jakiś komunikator po prostu, tak żeby nie wisieć na mailu, nie wisieć na telefonie, gdzie masz też mnóstwo innych spraw i twój zespół też, tylko żeby to była taka wydzielona przestrzeń do asynchronicznej komunikacji, na której jesteś w stanie faktycznie zadać jakieś pytania i ktoś ci jest w stanie tekstowo odpisać lub w razie potrzeby się z tobą w ramach takiej platformy zdzwonić. My często korzystamy ze Slacka jako z takiego rozwiązania do komunikacji, natomiast to nie jest must have, można też wybrać jakiekolwiek inne rozwiązanie tak naprawdę, bo w dzisiejszych czasach mamy i Teamsa, i na biedę nawet WhatsAppa, chociaż tutaj nie zalecamy dla bardziej skomplikowanych projektów, natomiast warto faktycznie narzędzie do komunikacji takie wydzielone, odrębne od wszystkich innych spraw faktycznie mieć. I z takich jeszcze rzeczy mamy tablicę, mamy narzędzie do komunikacji i myślę, że warto wdrożyć proces tak zwanego dema, który to proces dzieje się co ustalony z góry wiadomy czas, na przykład raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, gdzie w ramach takiego dema zespół prezentuje Ci to, co zostało wykonane w ramach tak zwanej iteracji, czy tej takiej pętli od momentu rozpisania zadań do momentu wdrożenia na środowisko testowe czy produkcyjne, tak żebyś mógł, mogła też mieć taki wydzielony czas, zobaczyć perspektywę zespołu, żeby ktoś Ci to mógł zaprezentować, co zostało wykonane. No i jednocześnie, żebyś miał wtedy, czy miała okazję potwierdzić, że to, co zespół wykonał, faktycznie jest ok, lub zgłosić na bieżąco uwagi, tak żeby potem też nie siedzieć, nie spisywać tego w te zadania, nie kombinować, bo uważam, że to powinna być praca jednak po stronie project managera, a twój czas należy przede wszystkim poświęcić na to, żebyś zgłaszał, zgłaszała cele biznesowe i no przede wszystkim uwagi od strony biznesu i że tutaj jeżeli coś nie działa, nie zostało wdrożone poprawnie albo gdzieś został popełniony błąd, bo niestety to się dość często może zdarzyć, no to siłą rzeczy, jeżeli szybciej to odkryjesz na mniejszym zakresie prac, tym szybciej zostanie to poprawione i projekt cały czas będzie szedł we właściwym kierunku. Podsumowując dzisiejszy odcinek, w których miejscach procesu wytwarzania oprogramowania najlepiej, żeby został wykorzystany, spożytkowany Twój czas i gdzie faktycznie powinieneś, powinnaś brać udział? Po pierwsze, określanie celów biznesowych i jasnych kryteriów, metryk odbioru tego, co zostanie Ci przygotowane, czy faktycznie to, co zostało przygotowane, spełnia owe cele biznesowe. Po drugie, przygotowanie specyfikacji, czyli ten moment, kiedy cele biznesowe zamieniamy na opis funkcjonalny, ale wysokopoziomowy, żeby mieć bardziej podział na konkretne moduły, konkretne zadania funkcjonalne, konkretne rzeczy niefunkcjonalne, tak żeby faktycznie mieć zebrany cały zakres i aby był on też wyceniony na jakiejś konkretnej podstawie.
Trzecia rzecz to moment, kiedy są już te duże moduły rozpisywane na danej tablicy na pojedyncze zadania i planowane zespołowi do realizacji. To tutaj fajnie, żebyś potwierdził, potwierdziła opisy zadań. Jeżeli masz czas, to wszystkich, jeżeli nie masz aż tyle czasu, to chociaż dla najważniejszych modułów. I czwarta rzecz to jest odbiór wykonanych prac, który powinien się odbyć albo na demo, albo asynchronicznie. Ja zalecam, żeby takie demo było wdrażane, bo to powoduje też, że czasem pewne rzeczy łatwiej po prostu opowiedzieć na spotkaniu, no a czasem łatwiej opisać, to trzeba trochę dostosować do zespołu. No i punkt piąty i szósty jednocześnie to punkty, gdzie powinieneś mieć dostęp do tablicy, która powinna być na bieżąco uzupełniana, tak żebyś widział, widziała, co się dzieje i mógł tak naprawdę w razie potrzeby wejść do zadań i do ich stanu na dowolnym etapie wytwarzania oprogramowania tak naprawdę. No i moment komunikacji, zalecam, żeby był zewnętrzny komunikator, który jest oddzielny od maila, od twoich innych komunikatorów czy spraw, taka oddzielna przestrzeń do komunikacji, tak żebyś mógł, mogła skupić się wtedy tylko na komunikacji związanej z projektem. I tak naprawdę jeżeli chodzi o dzisiaj, to by było na tyle. Myślę, że nie ma sensu wchodzić głębiej w temat procesu wytwarzania oprogramowania, bo trzeba skupić się na tym, że twoją odpowiedzialnością jako osoby odpowiedzialnej za biznes jest właśnie urealnianie, czy idziemy w dobrym kierunku. Tutaj stawiam się jako idziemy, że osoby techniczne w takim kierunku, który faktycznie spowoduje to, że spełnimy twoje cele biznesowe. Jeżeli czujesz, że twój proces, który obecnie masz, wymaga sprawdzenia, wsparcia, czujesz, że nie masz dostępu do tablicy albo że twój proces wytwarzania oprogramowania na dziś jest dla ciebie niejasny, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe do mnie znajdziesz w opisie do tego odcinka. Chętnie zerknę, czy posłucham, jak wygląda twoja sytuacja i doradzę, co można w tym konkretnym twoim przypadku zrobić. W następnym odcinku, czyli odcinku 13, opowiem o tym, w jaki sposób włączyć dowolnego specjalistę technicznego z zewnątrz do twojego projektu, który obecnie jest już przez kogoś prowadzony. Czyli to jest ten moment, ta sytuacja, kiedy twój projekt działa, działa, wszystko przebiega sprawnie i nagle brakuje ci osoby z jakimiś określonymi kluczowymi kompetencjami, na przykład na jakiś określony czas, typu na przykład DevOpsa na jakiś czas albo frontendowca na jakiś czas, czyli osób z jakąś, czy osoby z jakąś określoną kompetencją. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. No i do usłyszenia w przyszły wtorek. Cześć.